Rewolucja semantyczna to bardzo istotne narzędzie neomarksizmu, a konkretnie też rewolucji, tego projektu rewolucji w wydaniu Herberta Marcusego.
Nowomowę można określić jako sztuczny język. Ten termin pojawił się w powieści George'a Orwella Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty.
Nowomowę wykorzystują współcześni marksiści, między innymi osoby, które no, są wyznawcami ideologii L G B T, są wyznawcami ideologii gender.
Kiedy zaczynamy posługiwać się nowomową, to dzieje się to każdorazowo ze szkodą dla nas jako ludzi i ze szkodą dla zbiorowości.
To jest po prostu komunistyczny terror na poziomie języka.
Przeciwko nam stoją, że tak powiem, ogromne siły, ogromne pieniądze, ale mamy obowiązek walki, choćby dla naszych dzieci.